Partnerem odcinka jest Dom Maklerski X T B. Zachęcam do otwarcia konta demonstracyjnego. Link w opisie filmu. Witam serdecznie dzisiaj po południu. Gaz na maksimach nie pozwala inflacji spaść. Czy widzi to F E D? To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że te materiały niosą one dla Was jakąś wartość. Zaczynamy! Gaz na maksimach nie pozwala inflacji spaść. Czy widzi to F E D? Drodzy Państwo, ten materiał oczywiście będzie pewnego rodzaju uzupełnieniem tego porannego, ponieważ najważniejszym wydarzeniem w tym tygodniu, w tym miesiącu jest F E D, czyli decyzja o godzinie dwudziestej naszego czasu w sprawie polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych i na to, na tym będziemy się skupiać. Natomiast no, wczoraj także pojawiły się inne ciekawe informacje o tym, że Gazprom tnie przesył na Nord Streamie jeden do dwudziestu procent i od razu gaz poszedł w górę. I drodzy Państwo, zobaczmy teraz, jak bardzo uzasadniona jest teza o tym, że inflacja jest zewnętrzna, jest importowana przez przede wszystkim zachowanie cen nośników energii. W tym wypadku gaz w Europie, ten, e, handlowany w Holandii, pokazuje nam, jak, najba-, jak na przestrzeni ostatniego roku z około czterdziestu euro e, cena wyskoczyła powyżej dwustu, no i jesteśmy blisko maksimów w ogóle wszechczasów, na poziomach maksymalnych w ogóle podczas tego e, pierwszego spajka po, od rozpoczęcia wojny, który miał miejsce na przełomie lipca, lutego i marca. Więc drodzy Państwo, no te wzrosty o prawie czterysta procent na przestrzeni ostatniego roku, no ewidentnie jest to czynnik, który bardzo mocno sprawia, że ta inflacja utrzymuje się na takich podwyższonych poziomach. No i oczywiście pytanie jest, czy widzi to F E D, czy F E D na to zareaguje i jaka będzie kolejna decyzja Fedu, plus oczywiście jakie będą perspektywy dla banku centralnego, tego najważniejszego banku centralnego na świecie w sprawie stóp procentowych, polityki monetarnej przy, przy założeniu, że właśnie te nośniki energii, w tym wypadku gaz, tak bardzo wyraźnie podrożał i na przełomie, na przestrzeni ostatniego miesiąca widzimy, że te wzrosty także są grubo ponad dwucyfrowe, a na przestrzeni od początku czerwca ten wzrost jest już wyraźnie powyżej stu procent, więc oczywiście także będzie odzwierciedlonym w dynamice wzrostu inflacji. No i pytanie jest, czy F E D to widzi, czy to za, czy zareaguje, czy uważa, że ten wzrost jest tylko chwilowy i, i te wydarzenia związane z weaponizacją cen energii przez Rosję, bo ewidentnie tutaj Rosja prowadzi swoją grę i zamierza, wyciskając cenę gazu, doprowadzić do niepokojów tutaj w Europie społecznych. Widać, to jest ewidentnie kolejny etap zmagań zbrojnych z Zachodem.
E, czy będzie miało to oczywiście wpływ na władze monetarne? To jest jedno z takich dodatkowych pytań, które dzisiaj będziemy, na które będziemy szukać odpowiedzi, zwłaszcza w komunikacie po decyzji i oczywiście podczas konferencji prezesa Powella. No i bardzo toż, toż samo, chociaż tutaj skala jest oczywiście inna, ceny gazu w Stanach Zjednoczonych. Na tym następnym slajdzie z platformy Xstation widzimy, jak bardzo wyraźnie gaz także w Stanach Zjednoczonych idzie do góry i obserwujemy oczywiście, że cena gazu naturalnego tutaj, te wzrosty nie są aż tak spektakularne jak w Stanach Zjednoczonych, natomiast wzrosty o ponad sto procent mają miejsce w ujęciu rok do roku. Więc no, pytanie jest, czy będziemy świadkami przełożenia się tego czynnika oczywiście na inflację, czy inflacja rzeczywiście będzie tworzyła teraz swoje apogeum i jak to widzi Fed, czy Fed rzeczywiście na to zareaguje i czy będzie zwracał na to uwagę. I gdy zobaczymy zachowanie analogiczne ropy naftowej, to tutaj oczywiście skala jest zdecydowanie mniejsza tego wzrostu. Cena ropy naftowej na przestrzeni ostatniego roku zachowuje się zupełnie to, no, wyraźnie inaczej się zachowuje niż zachowuje się cena gazu ziemnego. Na przestrzeni ostatniego roku cena ropy naftowej co prawda podrożała, o ponad sto, sto procent jesteśmy wyżej i to także jest ten jeden z tych czynników, który powoduje, że ta inflacja jest aż na takich wysokich poziomach na całym świecie. No i pytanie jest w przypadku ropy naftowej, czy Fed zauważy, że na przestrzeni ostatniego miesiąca, od ostatniego spotkania i decyzji Fedu, spadek ropy naftowej, czy także będzie czynnikiem, który będzie ochładzał pewnego rodzaju jastrzębie podejście Fedu w sprawie polityki monetarnej. Ja przy, przynajmniej będę w komunikacie szcz-, szukał szczególnie odpowiedzi na te dwa pytania. Jak przełoży się zachowanie cen węglowodorów, gazu ziemnego, zachowania ropy naftowej na perspektywy inflacyjne dla, względem Fedu i jak Fed widzi te perspektywy na rynku. I jeszcze oczywiście wracamy do rynkowych oczekiwań co do podwyżki stóp procentowych teraz i we wrześniu widzimy, że rynek oczekuje siedemdziesięciu pięciu punktów bazowych dzisiaj podwyżki stóp procentowych, a we wrześniu spodziewa się co najmniej pięćdziesięciu punktów podwyżki stóp procentowych, czyli że stopy procentowe generalnie mają się zbliżyć do trzech procent już pod koniec e, kalendarzowego lata w tym e, roku. E, jak rynek prognozuje, gdzie te stopy procentowe mogą do nas zawitać? I punktem odniesienia oczywiście dla mnie jest koniec tego roku i na chwilę obecną jest to trzy czterdzieści jeden, to jest implikowana stopa procentowa na koniec tego roku.
To jest punkt odniesienia i jutro wrócimy oczywiście o poranku, zobaczymy, jakie są zmiany. Jutro, e, jutro oczywiście także wrócimy po południu do tego wykresu, w piątek także wrócimy do tego wykresu, bo moim zdaniem tutaj jest zawarta odpowiedź na pytanie, jak ba-, jaka będzie interpretacja rynkowa tych informacji, które się dzisiaj pojawią. Dla strefy euro grudzień jest wyznaczony jak na implikowanej stopie procentowej na przecinek dziewięć dziewięć dwa, czyli na, na poziomie jednego procenta. No i to także jest pewnego rodzaju punkt odniesienia. Oczywiście teraz Fed musi się także zmierzyć z pytaniem, czy dalsze gwałtowne podwyżki stóp procentowych nie doprowadzą do recesji, a już rynek sygnalizuje na tym wykresie, który widzicie Państwo z Bloomberga, że prawdopodobieństwo wyceniana, wyceniania recesji w Stanach Zjednoczonych to jest czterdzieści siedem i pół procent w perspektywie następnych dwunastu miesięcy, czyli ewidentnie jesteśmy na najwyższych poziomach od dwa tysiące dwudziestego roku i ewidentnie gdyby wyłączyć to, ten, ten okres, to jesteśmy na poziomach najwyższych od dwa tysiące ósmego roku, kiedy była prawdziwa taka standardowa, klasyczna recesja połączona z ponadroczną bessą na indeksach giełdowych na Wall Street. Więc jesteśmy na dobrej trajektorii, żeby teraz powtórzyć ten model zachowania gospodarki. I oczywiście bardzo podobnie będzie w strefie euro i tutaj widzimy prognozę Goldman Sachsa, który prognozuje, że trzeci kwartał i czwarty kwartał to będzie już kurczenie się europejskiej gospodarki w strefie euro, czyli wystąpienie technicznej recesji. To według Goldman Sachs jest teraz scenariusz bazowy. I oczywiście to jest zła informacja dla naszego kraju, ponieważ no, perspektywa pewnego rodzaju znaczącego osłabienia gospodarczego recesji oznacza także znaczące osłabienie koniunktury w polskiej gospodarce. Drodzy Państwo, także, także warto obserwować te wykresy inflacyjne. Jeszcze raz przypominam, dla Fedu jego szczególnie ulubionym miernikiem inflacji jest inflacja P C E, nie właśnie inflacja C P I, i ona widzi, ewidentnie zaczyna próbować już tutaj utworzyć swoje apogeum. Zwłaszcza widać to na inflacji Core P C E, widzicie Państwo tutaj na wykresie, który jest w tle. Natomiast inflacja C P I cały czas idzie do góry. E, jesteśmy na poziomach najwyższych na inflacji od czterdziestu lat i zobaczymy, czy przełożenie się spadków cen ropy naftowej przełoży się także na spadek inflacji konsumenckiej. Em, teoretycznie tak powinno być, natomiast dzisiaj najważniejsze pytanie, jeszcze raz przypominam sobie, e, jeszcze raz powtórzę, e, przynajmniej dla mnie jest takie, czy widzi Fed właśnie zachowanie cen węglowodorów i ich przełożenie na inflację. Zobaczymy, co w tym, e, temacie wypowie nam Bank Centralny w Stanach Zjednoczonych. Drodzy Państwo, poznaliśmy także o godzinie czternastej trzydzieści ważne dane o zamówieniach na dobra trwałego użytku. To są dobra, których trwałość wynosi powyżej trzech lat. I co się okazało? Dane były w czerwcu zdecydowanie lepsze niż prognozy, niż skrajnie optymistyczne prognozy. Więc no, teza o tym, że, że to o, Spowolnienie i rece-, być może recesja już w amerykańskiej gospodarce się nasila, mogą, mogą być nieuzasadnione, dlatego pewnego rodzaju dobrodziejstwem są te dane, które teraz poznaliśmy, ale tak, także z drugiej strony patrząc, dobre dane sygnalizują o jastrzębie podejście banku centralnego, więc no, zobaczymy, jak do tego ustosunkuje się także władza monetarna w Stanach Zjednoczonych. Natomiast patrząc poprzez krzywą dochodowości, e, widzimy tutaj już ewidentnie, że rynek nastawia się faktycznie na recesję w amerykańskiej e, gospodarce. I drodzy Państwo, na następnym wykresie, który znalazłem dla Państwa, widać także coś e, ważnego i negatywnego dla rynków akcji, takich jak na przykład Warszawa, ponieważ tutaj widzimy, jak zachowuje się zysk na akcji, tak zwany trailing, wyprzedzający dla e, rynków emerging markets, dla indeksów giełdowych. I w tym wypadku pierwszy raz od dwa tysiące ósmego roku, kiedy wystąpiła ta pra-, prawdziwa taka światowa e, recesja, mamy, e, połącze-, mamy takie negatywne sygnały, które widzicie tutaj, drodzy Państwo, na wykresie i to sygnalizuje naprawdę pewnego rodzaju niedźwiedzie podejście i Bloomberg to bardzo dobrze wychwycił i to jest oczywiście ostrzeżenie przed tym, że możemy być teraz w fazie naprawdę silnego, dynamicznego schładzania się perspektyw gospodarczych w takich rynkach jak Polska, więc no, odpowiedź na pytanie, co się stanie dzisiaj po decyzji Fedu na indeksach giełdowych, także jest otwarta. Zobaczymy, jak bardzo rynek zdyskontował już fazę osłabienia gospodarczego w, w, w gospodarce na całym świecie, a indeks WIG dwadzieścia w momencie tworzenia tego wpisu narusza poziom tysiąc sześćset pięćdziesiąt, który jest dla mnie kluczowy, a to sygnalizuje naprawdę osłabienie perspektyw na dalsze wzrosty i zwiększenie szansy na to, że znowu będziemy się cofać w okolice psychologicznego poziomu tysiąc sześćset punktów i dolnego ograniczenia tego dwumiesięcznego klina zniżkującego, który widzicie także Państwo na wykresie. Oczywiście także dzisiaj patrzymy szczególnie intensywnie na zachowanie obligacji. Dzisiaj rano dwa osiemdziesiąt to był poziom no, rentowności amerykańskich obligacji. Dzisiaj rano w euro, w Stanach Zjednoczonych także poziom okolic dwa osiemdziesiąt jest wskazywany, czyli punkt odniesienia jest dość dobitnie i bardzo czytelnie zarysowany. Więc jeżeli się okaże, że po dzisiejszych informacjach rentowność spada, będzie to oznaczało, że rynek nie boi się już inflacji, że spodziewa się, że agresywna polityka monetarna stóp, podnoszenia stóp procentowych jest już generalnie w cenach i że jesteśmy blisko szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, a rynek długu boi się teraz właśnie spowolnienia gospodarczego, czyli cały świat kupuje obligacje. I o-, oczywiście interpretacja będzie odwrotna w sytuacji, kiedy po dzisiejszej decyzji Fedu rentowności amerykańskich papierów będą rosnąć, europejskich papierów także będą rosnąć. No i zobaczymy. Na wykre-, na samym wykresie ceny amerykańskich obligacji odwrócona formacja R G R jest bardzo czytelna, czyli naprawdę wydarzenia, które będą miały miejsce dzisiaj, w kolejnych godzinach i w końcówce tego tygodnia i miesiąca, będą miały oczywiście bardzo duże znaczenie i przełożenie na potencjalne zachowanie obligacji w kolejnych miesiącach i w ko-, do końca tego roku. Niemieckie obligacje w chwili obecnej, kiedy tworzę ten materiał, są na poziomie rentowności około, około zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt cztery, więc to jest punkt odniesienia przed dzisiejszym Fedem. Natomiast no, sytuacja cenowa amery-, niemieckich obligacji bundów jest bardziej korzystna dla popytu niż moim zdaniem na wykresie amerykańskich e, obligacji. No i oczywiście, drodzy Państwo, ma to, co martwi cały czas, to jest rosnący spread między włoskimi a niemieckimi dziesiątkami, a to zwiastuje naprawdę rosnące ryzyko pewnego rodzaju niepokojów w strefie euro, a wyjście powyżej dwustu punktów, jak wiecie, drodzy Państwo, generuje już naprawdę ryzyko możliwości rozpadu strefy euro. No i zobaczymy, czy te narzędzia, które zostały ostatnio przedstawione przez E C B, będą zastosowane i czy będą generalnie efektywne. Na razie rynek sygnalizuje nam, że te informacje zdyskontował, ale w sposób negatywny, ponieważ no, ten spread cały czas się tutaj e, zwiększa. Natomiast, drodzy Państwo, poza obligacjami warto także patrzeć oczywiście na amerykańskiego dolara względem tego poziomu jeden zero jeden dwadzieścia, tego wsparcia. Na chwilę obecną wsparcie się broni, czyli byki, czyli popyt na euro, czyli ci, którzy mogą potencjalnie zrealizować długie pozycje w amerykańskim dolarze, squeezowcy amerykańskiego dolara, generalnie moim zdaniem mają w krótkim terminie nawet przewagę i będzie tak aż do czasu, kiedy o poziom jeden zero jeden dwadzieścia się będzie bronił podczas dzisiejszych informacji z Fedu i moim zdaniem jest to naprawdę kluczowy poziom, łącznie z amerykańskimi dwa osiemdziesiąt na rentowności dziesiątek. Indeks, indeks giełdowy na Wall Street moim zdaniem ma mniejsze znaczenie dzisiaj, ponieważ oczywiście no, dla inwestorów cały czas ważniejsze będą oczywiście perspektywy na obligacjach. I gdyby się okazało, drodzy Państwo, że informacje z Fedu działają na korzyść spadku rentowności, czyli te informacje sygnalizują nam, że rynek obligacji widzi szczyt inflacyjny, widzi, że już podwyżki stóp procentowych nie będą musiały być aż tak agresywne, to prawdopodobnie rynek akcji zareaguje wzrostami, ponieważ spadek rynkowej stopy procentowej w modelach dochodowych, wyceny spółek giełdowych, tych dochodowych, takich jak D C F, będzie podwyższał te wyceny i oczywiście w takiej sytuacji moim zdaniem jest większa szansa na wzrosty indeksów giełdowych niż na spadki i moim zdaniem to jest dla mnie scenariusz bazowy. Zakładam spadki rentowności po dzisiejszej, po dzisiejszych informacjach z, z Fedu. Generalnie po wyszumieniu się, po tych wszystkich, po przetrawieniu tych wszystkich informacji zakładam, że amerykański dolar się osłabi, że rentowności będą spadać, a indeksy giełdowe będą rosnąć. Takie jest moje założenie na chwilę obecną, ale jak wiecie, drodzy Państwo, ja reaguję, a nie prognozuję, więc nie jestem ślepo przywiązany do tych założeń, które przed chwilą Państwu pojawi-, przekazałem. I analogicznie na indeksie DAX, ale dopiero reakcja będzie jutro. Czy będzie odpowiedź na pytanie, czy wrócimy poniżej poziomu trzynastu tysięcy punktów, czy się utrzymamy powyżej. Jeżeli tak się stanie, powyżej będziemy trzynastu tysięcy punktów. To oczywiście scenariusze zakładające szturm na ostatnie opory, na wyjście nawet powyżej tych oporów, na ukształtowanie odwróconej formacji R G R, gdyby oczywiście poziom trzynaście tysięcy czterysta punktów został pokonany, będą bardziej prawdopodobne w realizacji. Zobaczymy, ale to dopiero prawdopodobnie jutro i w końcówce tego tygodnia i miesiąca. I na koniec Bitcoin, który bardzo spa-, stabilnie, spokojnie czeka w okolice ostatnich minimów na dzisiejsze informacje z Fedu. I oczywiście moim zdaniem także jest to i będzie to dobry wyznacznik popytu na ryzyko siły i skali awersji na ryzyko, bądź też globalnego popytu na ryzyko po tych wszystkich informacjach, które się pojawią. Patrzmy także, monitorujmy zachowanie Bitcoina. Odsyłam do materiału wczoraj, gdzie dokładnie zasygnalizowałem, jak należy interpretować to, co się dzieje na rynku kryptowalut względem rynków ryzyka, takich jak na przykład indeksy giełdowe. Więc odsyłam jeszcze raz do tego materiału z wczoraj. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. I oczywiście, drodzy Państwo, zachęcam do tego, żeby jutro o poranku wrócić na kanał, gdzie będziemy już bardzo dokładnie analizować to, co się pojawiło dzisiaj po godzinie dwudziestej naszego czasu z Fedu. Pozdrawiam, życzę pięknego i udanego wieczoru i oczywiście stopy zwrotu.